Witam, witam, z tej strony Hauron. Postanowiłem nagrać swój pierwszy filmik i ten filmik pokażę na kanale u Emila, ponieważ chciałbym kilka filmików takich nagrać pokazowych, jak gram Zergiem i coś może ktoś komuś się przydać, może by się ktoś chciał uczyć, jak grać Zergiem, to mniej więcej pokażę, w jaki sposób to zrobić, a nagrywam to na kanale u Emila, dlatego że nie planuję żadnych... Co to mi tutaj tak strasznie spamuje? Muszę sobie zrobić, ustawić zajęty, może wtedy przestanie. Nie zamierzam nagrywać na swoich kanałach i tworzyć nowych, specjalnych takich, tylko po prostu pomóc Emilowi, żeby miał coś, jakieś urozmaicenie i jakby ktoś nie wiedział, gram w Lidze Master, więc postaram się, żeby ten mecz był na jakimś poziomie. W tej chwili mecz jest to ZvP, Zerg vs Protoss i na 14 mniej więcej robię sobie spawning poola z tego względu, że należy to zrobić, o, już widzimy, błąd zrobiłem, powinienem w tą stronę lecieć. Należy go postawić dlatego wcześniej, ponieważ czasami Protosi lubią skanonować, a jeżeli postawiliśmy haczerkę wcześniej, jest to bardzo ciężkie do obrony. Gracze zwykle jeszcze grają zawsze z faz zerlingi. Ja też tak grywam, ale jeżeli mnie nie odkrył, nie przyszedł żadną probką, o właśnie dopiero teraz, to postawię szybciej haczerkę i w tej chwili Queena, będę lepiej na tym wyjdę ekonomicznie. Tak więc zobaczymy, co robi. Na razie widzę standardowe zagranie. Zobaczymy, czy postawi drugi gaz. Jeżeli postawi drugi gaz, jeszcze Overlorda tutaj kliknę sobie. Jeżeli postawi drugi gaz, to sądzę, że będzie szedł w sentry i w expa. A jeżeli nie postawi szybko gazu, co widzę, że nie stawia, najprawdopodobniej będzie Forgate. Nie wiem, jakiej jest kolega lidze, dlatego że jest to gra custom game. Bardzo ciężko się komentuje i gra równocześnie. Oj, powinienem jeszcze jednego szybciej Queena tutaj, Queen powinien jeden po drugim się robić i w takim wypadku jak ten dojdzie na dół, ten wyskoczy, to tutaj się robią się, zaraz gdzieś maszerował mi tu przeciwnik, robią się od razu momentalnie larwy, szybko się wszystko ładnie produkuje. Już widzę, jest pierwszy atak. Tak, w ten sposób powinniśmy zagrać, że zerlingi atakują. Dokładnie, dokładnie. Zerlingi powinny atakować u mnie tropiciel to się nazywa. Oj, troszeczkę jestem spóźniony. Na dół przeniesiemy. Stalkera atakują sobie zerlingi, bo Z jest silniejszy. I Z szybciej wykończy nam zerlingi i on jest bardziej na blok. Zobaczymy, co to się... No i mam wolne wejście, nie mam wolnego wejścia, zostawił się kolega. Należy, jak mam do takiej możliwość Cybernetic Core zniszczyć, więc wykorzystam tą sytuację, tą możliwość i wejdę sobie na dół, znaczy do niego do bazy z dołu. A kolega, sądzę, idzie w coś innego, bo nie widzę. Oj, nie zniszczę, nie zniszczę. Trzeba będzie zrobić poprawkę. Tylko tak z zaskoczenia jakiegoś postawimy jeszcze Spine Crawlera. Trochę więcej roachy, troszeczkę więcej jeszcze. Metabolizm oczywiście nie mam, a powinien być. Sądzę, że powinny być u przeciwnika nie Forgate, a jakieś, kurczę, nie mam, nie wiem, czy będzie exp, czy chyba expa chciał stawiać. Ale mi się wydało, że lotnictwo jakieś powinien robić. No wchodzimy, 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 tak, tak, o to chodzi. Ja chciałem tylko i wyłącznie cybernetika zniszczyć.
A, postawię sobie drugiego. Nie zauważyłem. Już był przewidział to, że zniszczę, a ja nie zauważyłem. Się bardziej skupiłem na tym, żeby wejść tam i go zniszczyć, niż na tym, żeby zobaczyć sytuację i to był mój błąd. W tej chwili przeciwnik powinien postawić, sądzę, ekspansję. Ja się bardziej nastawiłem na Forgate'a, więc mam masę jednostek. Powinienem sobie bez problemu zaraz z nim poradzić. Zobaczymy, czy coś tutaj nie stoi. Rally Pointa sobie ustawimy tutaj kilka jeszcze jednostek. Jednego Zerlinga się boi. No, wychodźcie, wychodźcie, overlordki. Zobaczymy, czy jest ekspansja. Jest ekspansja, widzę. Będziemy szybko gdzieś... O, ja powinien dawno, dawno, dawno. Dlaczego nie ma w sentr? Sentry są podstawową bronią na tego typu zagrania. Z Zerlingami będę go strasznie tłukł mocno. Postawimy jeszcze ze dwie haczerki. Strasznie dużo mam jednostek, znaczy strasznie dużo mam minerałów. Mało mam niestety dron. O, wchodzimy, wchodzimy. Powinienem sobie z tym poradzić. Troszeczkę, troszeczkę brzydko to wychodzi, ale te jednostki nie powinny tu wejść. Ojej, nie, nie, nie. Mam nadzieję, że się będzie... Przestraszy się trochę i... Ale widziałem, że tu gdzieś buszował sobie jeden probek. Zaznaczymy wszystkie haczerki pod jeden bind.
Trzeba szukać wszędzie na mapie, gdzieś może są rozstawione pylony. Wszystkie dronki chodzą sobie do góry. Nie mam jeszcze upgrade'u na lair, bardzo źle, niedobrze, niedobrze, wręcz tragicznie. Rozstawmy sobie te dwa linki. O, właśnie tego pana szukałem. Gdzieś może jeszcze tutaj coś... Dosyć sporo queenów posiadam. O, właśnie tego szukałem. Overlordy robimy. Do gazu. Lair mi się skończy. Zrobimy jeszcze upgrade'y. Raz i dwa. Brakuje mi jeszcze overlordów, już są. Oj, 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 dużo tych overlordów jest. Dobrze. I co? Roache stukamy. Roache. Niech będą roache. Jest już lair. Postawimy Infestation Pit. Postawimy hydraliski. Gdyby były coś latające. Upgrade na szybkość roachy, na obronę i na atak upgrade. A jeszcze mi się minerały kończą. Powinienem zająć złoto. Poszukać co robi przeciwnik, patrzeć, podglądać go. To w tamtą stronę. Te dwie pójdą w tą stronę mniej więcej równo. Upgrade najpierw na energię. Zanim zacznę produkować te jednostki, tutaj jest do minerałów może. Zobaczymy, co ma przeciwnik. Przeciwnik na razie nic nie robi. Tutaj jeszcze jedną i jedną jednostkę tutaj. Dobra. Dobra, już powinniśmy chyba w połowie ten upgrade, jeżeli jest, należy robić infestory. Same sen. No i no nie wiem, czy koledze to się opłaci. Pewnie zaraz zobaczymy jakieś kolosusy. Bardzo bym chciał zobaczyć kolosusy, pobawić się z nimi, poprzejmować się. Nie poprzejmować się, ale je poprzejmować.
Trochę ma z tego za dużo, ale będziemy wykańczać po kolei. Szkoda, że nie mam upgrade'u na zakopywanie, to bym to zakopał, uleczył się. Ale za chwilę będziemy mieli od nowa z powrotem tą samą armię. Już upgrade'y się skończyły. No, a przechodzenie pod ziemią. Nie, nie będę się bawił w to. Oczywiście jeszcze kryptomory, których nie robiłem. Znowu jeszcze ekspansję zrobimy. Już mam trochę więcej armii. I teraz tak, pod jedynkę całą armię, pod dwójkę infestory i zaczynamy zabawę. Bardzo lubię się bawić z Protosem, który gra w jednostki heavy. W sumie wszystkie prawie jednostki Protossa są heavy. W takim wypadku infestory zadają więcej damage'a o 30%. I tu widzimy Void Raye. Właśnie po to miałem ustawione hyderki. Ty uciekaj, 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 uciekaj. Transfuzję i jechana. To nie powinno być żadnego problemu. Tu sobie rally pointa ustawimy. Bez żadnego problemu. A, jeszcze trochę. Może zatrzymamy. Dlaczego miałby iść dalej? Po co mają atakować? Może za darmo zginąć sobie. Ładnie fungalami będziemy stopować. No i niewiele, niewiele zrobi. O, jeszcze sobie złapiemy kilka dronek. I jeszcze raz. I trzeci raz. Ha! To mi się podobało. Fajnie było. Fajnie, fajnie. To mi się podoba. Także samymi jednostkami. Oj, jeny, jeny, jeny. Szkoda, szkoda, szkoda mi infestorów. Szkoda mi tych panów, którzy pod dwójką są zaznaczone. Nie mam i tak fungala, no nie mają. No cóż, więc uciekniemy, uciekniemy do góry. Tu jeszcze trochę dronek zrobimy. Queena jednego. W sumie Queenów mam już dosyć sporo. Dobra. Tu jeszcze fungala rzucimy jednego, chociaż niepotrzebny.
Pod dwójką, jedynka, dwójka, przechodzimy między jednostkami. Dobra, jeszcze raz pod dwójkę. Dwójka, więcej infestorów. Pod jedynką cała reszta. Jedynka, armia, dwójka, infestory. Dwójka, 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 infestory, jedynka, jeszcze też jeden infestor. Trochę jeszcze jednostek, mało roachy troszeczkę, powinienem sporo roachy zrobić. Tak pod limit, pod te 200. Nie mam zasięgu, a powinienem mieć dawno zasięg. Już powinienem mieć limit za momencik. Tu się niech spotykają jednostki. Jedynka, dwójka, ładnie, ok. Są podzaznaczone. Tu 3 wyślemy, te przeniesiemy sobie tutaj. Trochę dźwięki mam ściszone, więc nie wiem, nie słyszę, czy mam za dużo, czy za mało, czy minerały mi się wykończyły, ale już mniej więcej to jest. No i teraz możemy się znowu pobawić. Mam nadzieję, że... Oj, jeszcze bym sobie przejmowanie jednostek zrobił. Też to można się pobawić. Trójka, tabulator i hive'a robimy. Jak mamy wszystkie zaznaczone, to łatwo jest takie coś zrobić. Dwójka infestory, jedynka jednostki. Jeszcze przypilnuję sobie trochę larwy. A, larwy są wszędzie. No i można wchodzić do kolegi. Powinienem odnowić bazę. Ekspansję. Także ma. Zobaczymy, co teraz, jaką kontrę mi zaproponuje kolega. Oj, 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 nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. O właśnie, tak a propos, Fungal odkrywa Dark Templary. Gdzieś tu słyszę jeszcze, tutaj biegają sobie, to je odkryję. No to uciekamy. Zapomniałem o najważniejszych jednostkach, znaczy detektorach, najważniejsza rzecz. Powinienem już dawno mieć tutaj jeszcze też, tutaj postawimy z dwa spine crawlery. Już wolałem, jak się to nazywało.
O, szybciej, szybciej, dobrze, dobrze, ładnie jest. Jak to się nazywało? Nie Spine Crawler, tylko Sunken w jedynce, w StarCrafcie 1. A, tyle jednostek zrobiono GG. No tak, oczywiście. Niestety, no... Nie był to gracz bardzo wymagający, ale też sądzę, że nie był aż tak słaby. Można się pobawić zawsze, można porzucać. Jest StarCraft bardzo fajne możliwości daje, można naprawdę... Szkoda, że jeszcze kolosów nie było, bo pokazałbym wam, w jaki sposób z kolosami postępować i jak sposób je przejmować i w sumie bym wyjaśnił wszystkie tego typu zagadnienia. Następnym razem postaram się zrobić jeszcze trochę ciekawszy filmik, może mi się uda jakimiś tunelami przechodzić do przeciwnika, ale w tym wypadku nie było takiej potrzeby, więc dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.